Stoję w korkach w Warszawie i zresetowałem sobie jakiś czas temu komputer pokładowy. Zobaczcie, średnia wynosi około jedenastu kilometrów na godzinę. Przejechałem dwa i trzy. No i jakie jest średnie spalanie, jakie można osiągnąć? Żebyście zobaczyli, dziewiętnaście litrów na sto kilometrów. Oczywiście to są korki, to jest później zresetowany ten liczniczek dolny. Tutaj jest od resetu, zobaczcie, jaki jest upał potworny, trzy i dwa, trzy i dwa, dwa i dziewięć, dwa i dziewięć. dziesięć i pół średnia, więc mega niska i średnie prawie dwadzieścia litrów. A tak się niestety jeździ po Warszawie. Więc ciekawe, czy moja Cupra tutaj wyspaliła trzydzieści litrów. No jestem bardzo ciekawy. Samochód jest dosyć komfortowy, mimo tych osiemnastocalowych felg. Pokonujemy garby w miarę przyjemnie. Nic nas tutaj specjalnie nie uderza, <laughs> jest wygodnie. Fotel kierowcy ma masaż, funkcję masażu możemy sobie takim bocznym przyciskiem włączyć. Masaż, tu wybieramy funkcję z... No, trzeba jeszcze to obsługiwać. No właśnie, to, to, to nie zawsze to kontaktuje. No i możemy sobie wybrać trzy programy. No, typowo to wszystko, co było już w droższych wersjach Renówek, Talizmanie i Espace, możemy sobie tak samo tutaj teraz wykorzystać w naszym nowym Megane. Jest jeszcze jedna rzecz, która mi nie za bardzo odpowiada właśnie w trybie komfort. Oczywiście można sobie zdefiniować to zbyt luźny układ kierowniczy. Tutaj w trybie sportowym jest precyzyjniej. Oczywiście możemy za pomocą tego przycisku sobie przechodzić między tymi głównymi trybami, na przykład teraz dać na komfort, no i będzie nam bardziej bujało. Układ kierowniczy też jest luźniejszy. No to taki standard dzisiejszy, to w każdym samochodzie już teraz mamy coś takiego. Nawigację już dobrze znamy z innych modeli Renault, które testowałem. To jest dokładnie ten sam system nawigacji z takimi samymi numerami, z komunikacją głosową. Już nie będę tutaj Wam demonstrował, wystarczą próbki działania komunikacji głosowej, które robiłem w Talizmanie i w Espace. Także zapraszam do zapoznania się, jeżeli ktoś przegapił, co wyczynia pani z nawigacji, kiedy próbujemy się z nią porozumieć. A tutaj mamy H U D a i światła, prezentację świateł. A, jakiś duży ruch jest. Coś tu rezonuje w podsufitce teraz troszeczkę. No i chcę Wam pokazać światła. Zobaczcie, mijania i drogowe. Także jeśli chodzi o ledy, to no troszkę krótko może świecą mijania. Teraz drogowe wystarczająco dobrze, ale mijania nie świecą za długo, niestety. To jest taka ich pewna wada.
Chcę wam powiedzieć słowo o spalaniu. Osiągnąłem średnie spalanie. Tutaj będzie mi szalał ten sprzęt. dwanaście sześć na dwanaście sześć przy prędkości średniej siedemnaście na godzinę. Ona nam spada, jak stoimy oczywiście. I przejechaliśmy trzydzieści osiem kilometrów. Także średnia siedemnaście mała, ale spalanie jak na jeden dwa, sto trzydzieści koni. No uważam, że jest dosyć spore. Zobaczymy, jak będzie teraz. Sobie to zresetuję. Klikamy także miga i będziemy sobie testować teraz spalanie bez korków. Zobaczymy, ile nam spali w nocy ten samochód po obwodnicy. Jedziemy sto na godzinę, co właśnie widzicie, i jeśli chodzi o wyciszenie, to jak na razie jest bardzo pozytywnie. Nie słyszę żadnego huku. Co ciekawe, pewnie możemy sobie złożyć lusterka, tak? Jak to ma miejsce już w wielu samochodach, które testuję. I możemy je sobie złożyć i rozłożyć przy dowolnej prędkości w czasie jazdy. Tak dla celu, dla testu, żeby sprawdzić, czy coś to powoduje od strony akustycznej jakiś dyskomfort. No dobra, i teraz weźmiemy sobie decybelomierz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pojedziemy sobie nieco szybciej. O tak, wykrywanie linii. Ale ja bym nie powiedział, że jest tak dużo, jak pokazuje decybelomierz. Jest bardzo przyjemnie w kabinie. Tak więc dziwna sprawa. Jest naprawdę dosyć cicho. Jak na sto dwadzieścia aktualne zużycie mamy też nieduże zużycie paliwa. Jest dość dobrze. A z ciekawości, no tak, mamy przy około dwa i pół tysiąca obrotów przy stu dwudziestu na godzinę. Cały czas ten nadgorliwy asystent. No ja jadę blisko krawędzi, ale bez przesady. No przyjemnie się jedzie. Jak na hatchbacka jest bardzo przyjemnie.
Światła mijania i światła drogowe. Teraz dałem światła drogowe w trybie auto. Powinny mi przejść, ale jakoś... O, teraz są. No i ładnie nam oświetlają. Ja już chwaliłem światła w renówkach, że bardzo ładnie sobie radzą z oświetleniem drogi. A ponieważ mamy tryb auto, możemy sobie spokojnie w nim cały czas jechać i nie powinniśmy nikogo oślepić. No i właśnie, i teraz zostały zdjęte, to ciekawe. Nie wiem w sumie dlaczego, bo nikogo nie ma tutaj przed nami, no ale tak asystent postanowił. Asystent postanowił mi zdjąć światła drogowe, więc co ja na to poradzę? Nic na to nie poradzimy. Mijania świecą troszkę krótko, tak jak w B M W, trochę mi to przeszkadza. Drogowy bardzo fajny. Dobra, dojechaliśmy. Silnik pracuje. No, mam nadzieję, że coś będzie widać. Bardzo ciekawie wyglądają światła z tyłu. Tam mamy piękny księżyc w oddali, a tu mamy światła ładnie wyglądające. No i jeszcze widok na ledy, które oświetlają nam drogę. No tak, tutaj nie, nie za wiele zobaczymy, bo nas będą oślepiały. Zaraz sobie włączymy jeszcze światła drogowe i kierunkowskazy. Także teraz mamy mijania, tak mamy drogowe.
No ładnie oświetlają drogę. I zobaczmy, jak wyglądają kierunkowskazy. Zobaczymy sobie teraz kierunkowskazy. W lusterkach oczywiście. Tutaj na dole są zwykłe żarówki, co widzę już po czasie reakcji oczywiście. Tu mamy żarówki. Tak. Bez rewelacji. A z tyłu no też żarówki. Tak. No szału nie ma. Żaróweczki. No ale ładnie się prezentuje oświetlenie LEDowe z przodu i z tyłu. Poza żarówkami, które już w dzisiejszych czasach troszkę, troszkę rażą w samochodzie. O, jaki tu nam wleciał komar brzydki, wynocha stąd, dziadu. Chyba go zabiłem. Trudno. Może obrońcy owadów mnie nie będą ścigać za to. No to ruszamy. Trzeba zwolnić ręczny, bo inaczej nie pojedziemy. Mamy... Nie, nie pojedziemy. Tu nie ma automatu zwalniającego, czyli noga do końca sprzęgło, hamulec i możemy... Na tej trasie potrafią się pojawić zwierzątka różne. Drogowy ustawiłem w trybie auto, tak, tak, oczywiście. Safety first. Nawet jak jedziemy piętnaście dwadzieścia na godzinę, trzeba się od razu zapiąć, to prawda. No i teraz nam się za załączyły drogowe w trybie auto. Wybaczcie ostrość, ale to nie moja wina. Sony lubi płatać figle z ostrością. I asystent pasa. Trochę nadgorliwy, bo mógłby jeszcze nie pikać. No ale przyjemnie. W nocy jeździ, jeździ się bardzo przyjemnie tym samochodem. Jest fajnie. Troszkę brakuje mocy, ale prawdopodobnie wynika to głównie z tego, z czego się przesiadłem do tego samochodu. Te sto trzydzieści koni w podobnej masie, co w moim prywatnym samochodzie, to jest jednak <laughs> inny świat. Że jak tak trochę się pojeździ, to można już się po tych stu, stu kilometrach, powiedzmy, jak się zrobi, to można się przyzwyczaić do skrzyni, do tego, jak, jak ten samochód reaguje na wciskanie gazu, albo <laughs> można powiedzieć, nie reaguje po mocnym silniku. No cóż.
No i właśnie wracam w drugą stronę teraz. Jadę sto trzydzieści z G P S-em, bo trzy kilometry jest przekłamanie według licznika względem wskazań z G P S-u. No i powiem wam, że nie, nie ma żadnych, żadnych nieprzyjemnych świstów, huku, jakichś brzydkich dźwięków. Jest całkiem przyjemnie się jedzie tym hatchbackiem, tak w okolicach stu trzydziestu. Jest dobrze, decybelomierz pokazuje nawet sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć decybeli, nawet momentami siedemdziesiąt. Ale ja bym absolutnie tego tak nie opisał. Właśnie to jest moim uchem jest dobrze, jest dobrze. Tak jak, jak ja miałem sześćdziesiąt sześć decybeli w Mercedesie przy stu czterdziestu licznikowych, to, to tutaj na pewno nie jest dwa razy głośniej przy stu trzydziestu, tak jak teraz jadę, niż w Mercu przy stu czterdziestu było. Na pewno. A trzy decybele to dwa razy głośniej. Więc takie ciekawostki można testując decybelomierzem zauważyć, że dziwnie to wygląda troszkę. Ale jest komfortowo, tak sto dwadzieścia siedem jak teraz jadę, naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie. Można w pełni się zrelaksować za kierownicą. Głowa nas na pewno nie rozboli. A szyby są standardowo oczywiście, cienkie, zwykłe. Sprawdziłem, no. Nie oczekuję tu szyb klejonych, no ale na wszelki wypadek sprawdziłem. Minimalne szmery tutaj jakieś dochodzą przy tej prędkości, ale to są delikatne, delikatne rzeczy. A teraz z ciekawości zobaczmy. Tak, zjedziemy sobie na... No widzicie, różnie pokazuje, ale tak jak przy tej prędkości teraz sto siedemnaście, sto szesnaście to nie za mało. Wcale nie pokazuje za mało. <laughs> Więc sami możecie to ocenić z mikrofonu. No i zwalniamy, bo koniec ekspresówki. Dojechałem na miejsce i chcę wam pokazać, jak cicho pracuje silnik w garażu. A teraz z klimą na pierwszym biegu.
No tak, koło czterdziestu dwóch i pół. Gasimy. I odgłos hada, który się musi schować. Tak nas wita samochód Renault Megane. Bardzo fajnie ma zrobione te L E D y z tyłu. Ładnie to wygląda, ładnie się prezentuje. Możemy sobie oczywiście z karty tutaj klikając przycisk światełek, jak to już ma zawsze miejsce w przypadku Renault, odpalić. No i jeszcze światła przednie. I oświetlenie ambientowe w kilku kolorach dostępne w zależności od wybranego trybu. No, będzie świeciło takie, jakim tryb sobie wybierzemy, jaki ustalimy. A y, powitanie, no, może sobie zamkniemy jeszcze raz samochód i pokażę Wam, jak wygląda powitanie. No to powiedzmy, że się zbliżyliśmy do samochodu. I tak wygląda ekran powitalny. I tam jeszcze napis R-Link. No i to wszystko. Jak widzicie, zdrowa godzina, jak dla mnie, i data. <laughs> Dobra. To chyba tyle, jeśli chodzi o prezentację oświetlenia. Z tyłu są oczywiście tutaj lampeczki, które nie wiedzieć czemu się nie zapalają, nawet w tym trybie, który sobie ustawię. No, wszystko. Tu jest bardzo ciemno, więc ciemne wnętrze, więc nawet te trzypunktowe światełka LEDowe nie za wiele tutaj mogą zdziałać. Oczywiście mamy kartę, więc jak się oddalimy, to samochód co zrobi? Powinien się, oczywiście, powinien się zamknąć i powie nam bye bye.
A spalanie od wczoraj zresetowane wynosi osiem sześć. Na dystansie już Wam mówię, nie, to osiem sześć od wczoraj zrobiliśmy czterdzieści jeden i cztery ze średnią prędkością około pięćdziesięciu na godzinę. Tak to wygląda.